I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i dziś mam dla was odcinek, o który sporo osób prosiło, więc voila! Mianowicie pokażę wam, jakie Pokemony mam na swoim koncie Pokemon GO, jakich mi jeszcze brakuje, jakie mam medale i tak dalej. Wszystko wam po kolei oczywiście pokażę i wszystko oczywiście widzicie teraz na swoich ekranach w tle, więc sami pod koniec będziecie mogli ocenić, czy konto jest dobre, słabe, średnie, czy jakkolwiek inne. Plus, na początek, jeżeli chcecie, to dla pierwszych 150 osób mam niespodziankę. Jeżeli chcecie, żebym nazwał Pokemona waszym nickiem, to napiszcie mi właśnie w komentarzu teraz, jakiego Pokemona mam nazwać właśnie waszą nazwą i ja to zrobię i w kolejnym odcinku wam to pokażę, więc wybierzcie sobie jakiegoś waszego ulubionego Pokemona, którego ja posiadam i dajcie znać w komentarzu, pamiętajcie, 150 pierwszych osób, więc no trzeba szybko to zrobić, bo naprawdę komentarze lecą niesamowicie szybko na moich filmikach, więc no pośpieszcie się. Ogólnie muszę powiedzieć, że to konto przynajmniej według mnie nie jest jakieś najlepsze na świecie, ale na początku gry oraz w ogóle kanału bardzo dużo kont, na których grałem, rozdawałem widzom, rozdawałem szóstkom, które ogólnie mieszkają na przykład na wsi i trudno było im wbić chociażby 10 level, więc 2 lub nawet 3, jak nie 4 konta ze 20 levelem, na których grałem wcześniej, oddałem za darmo dla widzów, więc no dlatego aktualnie mam tylko i wyłącznie moim zdaniem 25 level, ale powolutku oczywiście do przodu małymi krokami ten level sobie też nadrobię i też szybciutko wbiję. Aktualnie też zbieram sporo cukierków do każdego Pokemona oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie wie jakimś cudem, to jest aktualnie event, który podwaja ilość cukierków za złapanie Pokemona, wyklucie go, stransferowanie, cokolwiek nie zrobicie, to dostaniecie podwójną ilość cukierasów, więc warto teraz troszeczkę pograć w Pokemon GO, żeby tych cukierków było jak najwięcej i tak dalej. Ogólnie za wszystko te cukierki dostaniecie, więc jutro jeszcze postaram się właśnie a propos cukierków, aby na kanale pojawiło się wykluwanie jajek, specjalnych jajek można powiedzieć, prosto z Londynu, także myślę, że będzie to bardzo fajny odcinek i mam nadzieję, że jutro będą bardzo fajne dropy, także szykujcie się, jutro czeka na was odcinek z wykluwania jajek, tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.